Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się nagrywam kolejny odcinek z Fall Guys. No i ostatni odcinek dosyć wam się spodobał, zrobił tam ponad 4000 wyświetleń, prawie 1000 łapek w górę, więc moi drodzy, jeżeli pod tym odcinkiem będzie 1000 łapeczek w górę, to nagrywam kolejny odcinek z Fall Guys. No i dzisiaj, moi drodzy, będziemy grali najsłodszym skinem w Fall Guys. Mimo że jest to koala, to bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, jak wygląda, no. To jest przepiękny skin, naprawdę jest przekozacki, więc od razu go kupujemy i zaraz go będziemy testować. No jest przepotężny, no nie ma co tutaj więcej mówić, jest mega, mega ładny, więc już sobie go ubieramy, moi drodzy. Koale, szkoda, że pandy nie ma, ale koala też może być. Koala to taki odległy brat pandy, więc nie jest źle. No zobaczcie, jak to wygląda. No to jest po prostu przepiękny skinek, no on jest przesłodki, no nie ma opcji, że powiecie, że nie. Zagramy sobie właśnie ten main tryb, żeby zobaczyć, jakie są tam jakieś zmiany, czy w ogóle coś dodali, czy nie. Więc zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli chcecie kolejne odcinki z Fall Guys, subika na tym kanale, ktoś tego nie robi, lecimy po 20 tysięcy subskrypcji. Zapraszam też na mojego Instagrama, na mój sklep, na Discord. Wszystkie linki macie podane w opisie, no i widzimy się, jak już się gierka rozpocznie. Dobra, moi drodzy, a więc mamy tutaj pierwszą mapkę i z tego, co widzę, nie ma tu nic zmienionego. Na końcu jest motek, motek już był od tam kilku update'ów, więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Zobaczcie, jak się ten skin prezentuje. No jest on przepotężny, jest dosyć gruby, trochę ulana jest ta koala, nie powiem, że nie. Ej, co to za jakieś wiewiórki tu są? Ta wiewiórka też jest w sklepie, czy była już? Nie no, ta wiewiórka jest koks, ja chcę tą wiewiórkę też, czy co to jest jakiś shop brać, nie wiadomo co. Evron! Właśnie, to Evron biega. To biega Evron, mała panda. To Evron biega, okej. Evrona też bym chciał, ale kurczę, lipa, jak już Evrona nie ma. Koala też może być. Jeszcze za kudosy była, więc spoko, bo tego mam wsiul tam chyba z 60 tysięcy, więc bardzo fajnie, bo za koronki to trochę lipa, koronek nie mam aż tak dużo. Ale tak czy siak moim zdaniem bardzo fajny skinek, kozak wygląda, z serduszkiem tutaj, więc pokczampik. Chyba na walentynki on był, tak mi się wydaje, bo dzisiaj jest 18 luty. No możliwe, chociaż nie wiem, nie, spadłem serio, niechcący, nie chciałem jeszcze skakać. Chłop już przeszedł? Jakim cudem? A w sumie dobra, jestem na przedostatniej przeszkodzie, więc możliwe, że on tak szybko przeszedł. Dobra, wy sobie tutaj przechylacie, ja sobie przeskakuję. Dobra, młotek. Spróbujemy młotkiem. Spróbujemy młotkiem, zobaczymy, czy te Evrony też młotkiem pójdą. Uwaga. No, czy to mi coś dało? Nie powiedziałbym. <laughs> Nie powiedziałbym, ale dobra, polećmy jeszcze raz. Zobaczymy, i tak jeszcze dużo miejsc. No serio, czemu mnie cały czas na to żółte? Daj mnie od razu na to fioletowe, będzie lepiej. Uwaga. No super, teraz to pięknie mnie rzuciło. Dobra, ostatni raz, bo zaraz nie zdążę przejść. A chciałbym to przejść. Dobra, niebieskie, jest git, jest git. Wstawaj, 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 koala, dobrze, lecisz. Tutaj do góry. Trzeba poczekać, aż to się przechyli. Pięknie, przechylajcie to. No jeszcze trochę. Jeszcze trochę przechylcie to niebieskie. No, czy wy możecie poczekać chwilę?
Czy wy możecie poczekać, przechylić to? Dobra, ja zawracam, bo nie zdążę. PogChamp, 20 miejsc zostało, nawet mniej. Ty, bo nie zdążę zaraz, nie zdążę zaraz. Nie zdążę. Halo, szybko. Tutaj muszę przejść, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, co? Dobra, przechodzimy do kolejnej gierki.
75 years later.
Dobra, moi drodzy, a więc mamy drugą giereczkę, a zarazem drugi etap. Pierwszy już wam oszczędziłem, bo widzieliście, jak mi poszło w tamtej giereczce, więc mamy teraz już drugą rundę, tamtą zakwalifikowałem się jako chyba dziewiąty czy coś takiego. No i czemu ich tu tyle jest? Dobra, dobrze, że mnie to tak popchnęło do przodu, przeskakujemy sobie to, cyk, teraz tu lecimy, wyskok, pięknie. Koala, dawaj, zdążysz. No nie, no ulana zbyt jest, koala, no. Za bardzo ulana koala i nie zdążyła. No dobra, lecimy dalej. Spróbujemy się zakwalifikować top 10, chociaż może być ciężko, bo przez tego wiatraka trochę zostałem spowolniony. Ale lecimy, lecimy na spokojnie, cyk, tutaj, przeskocz, dobra, dobrze, koala, zdążyłaś. Jesteś ulana, ale ci się udało. Lecimy środkiem, lecimy zawsze boczkiem, tutaj się rzucamy i udało nam się przejść bardzo ładnie, najlepiej tak właśnie robić. Okej, tutaj, ej, zdążę top 10, spokojnie zdążę, wam powiem. Bez problemu zdążę top 10, cyk, nawet top 5, top 5 będę, dobra, nice. Top 4, moi drodzy, bardzo ładnie, udało nam się przejść, moi drodzy, i przechodzimy do kolejnego etapu. Mamy trzecią rundę i powiem wam, że tutaj mogę odpaść. Tutaj mi się wydaje, że odpadnę, ale zobaczymy. No nie przepadam za tą mapą, nie ma co tutaj mówić. Lecimy sobie boczkiem, bo środkiem może być ciężko, a myślę, że bokiem damy radę. Więc lecimy tutaj, nic nie leci jak na razie, okej, banan naprawdę. Czemu ten banan się cofnął, to nie mam pojęcia. Ej, idzie mi dobrze. Idzie mi dobrze, nie chcę tutaj zapeszać, ale idzie mi dobrze. No dawaj koala, biegnij, wiem, że jesteś ulana, ale trochę treningu ci się przyda. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dorzucę się. Dobra, dawaj, dawaj, pięknie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dobra, będę siódmy. No ósmy, serio? Taka ulana, że nie doskoczyła? Dobra, nie jest źle. Przechodzimy do czwartej rundy. Oj, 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 tutaj może być ciężko. Czwarta runda. No zobaczymy tutaj. To większość polega na farcie. O, udało mi się odnaleźć klocka, fajnie. Lecimy sobie, on jakoś tam przeskakuje, spoko, dawać za nim. Pięknie, dawaj gościu gdzieś dalej, tutaj. W prawo, w lewo, o pięknie, kozak. Tam od razu możemy przeskoczyć. Koks. No i gdzie <laughs> teraz? Ostatnie trzy klocki. Ostatnie trzy klocki, zobaczymy, gdzie oni pójdą. Okej, tutaj na pewno nie. Tutaj też mi się wydaje, że nie. Albo prawo, albo lewo, chyba w tą stronę. Dobra. No, przepychać się. 10 osób jedynie przejdzie, więc ja na razie się tu nie pcham z nimi. Zobaczymy, czy któryś z nich zaryzykuje. Czy wy możecie mnie nie popychać? Bardzo dziękuję. Okej, ten przeleciał, więc wiadomo, że nie tutaj. Ten chłopek tu przejdzie? Przeszedł, okej.
Przeszedł sobie ten chłopek. Przeszedł. Co, będzie już prosto cały czas? Wydaje mi się, że będzie już cały czas prosto. No, cały czas prosto będzie. Chyba, chociaż nie, chyba będzie na bok. Ostatnie prosto, dawaj, dawaj, dawaj. Ja chcę przejść, ja chcę przejść. Jest, przeszedłem, dobra, ale fart, ledwo. Ledwo, ale mi się udało. Pięknie, mamy finał, 10 osób w finale. Okej, więc mamy szansę jeszcze zgarnąć sobie koronę ze skinem koali. Szkoda, że nie pandy, ale koala może być. Skin bardzo słodki. Możecie dać znać w komentarzach, jak słodki on jest w skali od 0 do 10. Moim zdaniem taka dobra dziewiąteczka, no nawet spoko on wygląda. I zobaczymy, jaki będzie finał. Uwaga! Okej, full mountain. To może mi się udać. To może mi się udać. Full skupienie, prawa strona oczywiście. Prawą stroną zawsze się tutaj wygrywa, więc let's go prawą. No i zobaczymy. Mam nadzieję, że wygramy. Mam nadzieję, że wygramy, więc od razu sobie tutaj lecimy. Okej, trzeba tutaj zeskoczyć oczywiście. Cyk. Nie no, wskoczyłem mu na głowę, no chyba cię, chłopie, swędzi ucho. Ja nie mogę, no to już GG jesteśmy. Dobra, lećmy tutaj boczkiem, tak jak chciałem. No fajnie, że mnie kulka jeszcze walnęła. No okej, ten też dostał. Ta wiedźma nie dostała niestety. Dobra, fajnie, fajny jesteś, chłopie, że mi tutaj nie pomagasz i mnie przewracają kulę. Dobra, GG. Już się nie uda wygrać. Już się nie uda wygrać. Okej, myślałem, że on dostanie. Tam jeszcze ten chłop, ten gołąb wygra. Żółty gołąb, żółty gołąb wygra, zobaczycie. Żółty gołąb wygrywa, to już jestem bardzo blisko i żółty gołąb wygrał, no. Co za szmul, wiedziałem, że żółty gołąb wygra. No cóż, lipa. Ej, ale kozak ma tutaj tom. Nie wiem, jak się to ma, ale jest kozackie, więc chcę takie mieć. No cóż, lipa, nie udało się, nie udało się. Może w kolejnym odcinku uda się wygrać, zobaczymy. Ja już, moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, strzelcie łapeczkę w górę, suba na tym kanale, kto jeszcze nie robi. Kto jeszcze tego nie zrobił. Mamy 29 poziom, bardzo ładnie. No i co? Jeżeli chcecie kolejny odcinek, zostawcie łapkę w górę, 1000 łapek, nagrywam kolejny odcinek. Ja już wam dziękuję, trzymajcie się, cześć!